Apokalipsa według świętego Jana, rozdział 22, werset 17. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. Odkrywamy tajemnice Ewangelii.
W nim poszedł ogłosić zbawienie nawet duchom zamkniętym w więzieniu. Pierwszy list świętego Piotra 3,19. Fragmenty wykładu z dnia 30 kwietnia 2020 roku. Proszę zauważyć, na ostatnim webinarze był przedstawiony bardzo ciekawy werset, który jest niezmiernie w tej chwili ważny. Dlaczego? Proszę zauważyć taką ciekawą sytuację. Nie odnajduję wersetów w Piśmie Świętym, to one mnie odnajdują. Jak one mnie odnajdują? Czytam werset i nagle ten werset jest niezmiernie dla mnie ważny. Otworzył całkowicie nową przestrzeń, całkowicie, która przedtem nie była widziana. Nagle ona jest. Nagle ona jest i ją rozumiem. Nagle jest głębia, Duch Święty objawia tajemnice, które były przedtem zakryte. Proszę zauważyć, czytałem werset, jak już rozmawialiśmy, pierwszy list świętego Piotra, rozdział 3, werset 18 i 19, ale nie czytaliśmy do końca 20. Przeczytam teraz także 20, abyście Państwo zobaczyli, jaki czas w tej chwili przyszedł i jaka jest prawda dzisiejszej rzeczywistości, dzisiejszego objawienia. Pierwszy list świętego Piotra, rozdział 3. Chrystus bowiem raz umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić, zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia duchem. W nim poszedł ogłosić zbawienie nawet duchom zamkniętym w więzieniu. Tu jest napisane zbawienie, właściwie wolność, bo jest w psalmach napisane, ogłosił wolność, otworzył więzienia i puścił ich wolno, uwolnił. I teraz 20 werset tłumaczy, co to są za duchy. Niegdyś nieposłusznym, gdy za dni Noego. Czyli są to duchy z poprzedniego świata, sprzed potopu. Nie są to duchy, które są dzisiejszymi duchami ludzi umarłych, bo dzisiejsze duchy ludzi umarłych, którzy nie zgadzali się z Bogiem, są synami buntu. Oni są podobni do upadłych aniołów. A tutaj jest mowa o pięknej córce ziemskiej. Na dowód tego, że to jest właśnie o tym, zacytuję jeszcze raz. Niegdyś nieposłusznym, gdy za dni Noego cierpliwość Boża oczekiwała, a budowana była arka, w której niewielu, to jest 8 dusz, zostało uratowanych przez wodę. I teraz Państwu przedstawię, co oznacza 20 werset. Jest on bardzo wyraźnie ukazany i rozszerzony w księdze Izajasza, rozdział 54. I to jest cały rozdział. Jest to 17 wersetów. To nie jest dużo. Kiedyś, kiedy nie rozumieliśmy tego, ciągnęły się one i ciągnęły, tak jak pieśń nad pieśniami. A dzisiaj czytamy początek i po prostu pyk, i już jest koniec. Chciałoby się dalej, ale jest koniec. I proszę zauważyć, tu właśnie mówi o tych duchach, którym poszedł zwiastować wolność, jest napisane w księdze Izajasza, rozdział 54.
Śpiewaj z radości, niepłodna, któraś nie rodziła, wybuchnij weselem i wykrzykuj, któraś nie doznała bólów porodu. Bo liczniejsi są synowie porzuconej niż synowie mającej męża, mówi Pan i dalej o tym duchu. Nie lękaj się, bo już się nie zawstydzisz. Nie wstydź się, bo już nie doznasz pohańbienia. Raczej zapomnisz o wstydzie twojej młodości. Nie wspomnisz już hańby twojego wdowieństwa, bo małżonkiem twoim jest twój Stworzyciel. Fragmenty wykładu z dnia 30 kwietnia 2020 roku.